No tak, dobra. Taki ziomek. W sumie nie chcę, żeby... Jest! No dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami z jesiennego lasu, ale już za chwilę zamienimy to na jakiś podmokły teren. Idę, słuchajcie, dzisiaj połowić szczupaki, mam taką nadzieję, na nizinną rzekę. Natomiast no już niestety od belika jestem jakoś przewlekle chronicznie chory od 3 tygodni. Ostatnie 2 dni odpuściłem w ogóle z rybami. No i tyle, no co, no życzę wam wszystkiego dobrego, no i miłego oglądania. Okej, gdzieś tam powinna być rzeka. Kurczę, pytanie, czy ja w ogóle przejdę tam do tej rzeki. Tu mi się raczej nie podoba. Wziąłem dzisiaj wędkę od Mikado Katsudo. Okazało się, że jest to aktualnie najlżejsza wędka w moim repertuarze. No i mam tutaj na końcu jakiegoś tam Savage'a 12. Mam ogólnie z 4 przynęty może wzięte ze sobą dzisiaj, tylko przypony. Będziemy sobie wchodzić w górę rzeki. No dobra, zobaczmy. Rzeka nie jest głęboka, absolutnie. Ja mam główeczkę piątkę. Nurt wcale nie jest aż taki wątły. Dość śmiało mi spływa ta przynęta z nurtem. Oj, fajnie pracuje, naprawdę fajnie lusterkuje. Wydaje mi się, że ten nurt chyba też tutaj dodaje swoje 3 grosze do tej pracy. No i tak sobie będziemy obławiać. No ale fajne łowienie ogólnie. Ja rzadko tak łowię, także jaram się. Mam nadzieję, że coś nam tutaj uderzy. Jest! <laughs> Kurde, bez jaj, no. <laughs> Skończyłem gadać, tylko... Kurde, który to jest rzut? <laughs> Jest pike! Ale jajca! No super! Dobra, może nie będę cię podbierakować, ale dawaj. <laughs> Jakie jajca, słuchajcie. Z 60 tak prawie. No zobaczcie. Taki grube 50 z plusem. Trochę mi się tutaj ugnurał, ale kurczę, koksik jesienny, dokokszony. Jest tu mięśnia. No koleś, dzięki, że uderzyłeś, ale fajnie. <laughs> Kurczę, no super. No dobra, odhaczam go i wypuszczamy. Szybkie odhaczanko wleciało. No i kolego, wracasz do siebie. <laughs> Ale super. Naprawdę, mega się cieszę. Pa, pa. <laughs> Wow. To kurczę, no nie wiem, który rzut. Trzeci, czwarty. No niesamowicie. No i podziałamy teraz.
No słuchajcie, kapci znalazłem dużo nad rzeką. Znalazłem nawet wiosło, jakieś tam, wiadomo, spławiki, ale kurde, Jordany? Pierwszy raz w życiu. No ale ktoś jak miał takie wiązanie, no to w sumie nie wróżyłem im najlepiej. Ale w sumie nie wyglądają nawet jakoś źle. No cóż, no nie wiem. No co mam z nimi zrobić? <laughs> Zostawiam tu Jason, nie? Może ktoś będzie szukał. No, z racji na ukształtowanie terenu powiem wam, że dość ciężko z tą rzeką, naprawdę. Przeszedłem bardzo mały odcinek. Zmieniłem teraz przynętę na taką, zobaczcie, niewielką jak na mnie. Złowiłem jedną rybę i jestem spełniony już absolutnie ogólnie na ten dzień. No, ale tutaj mamy takie rozlewisko. Właśnie na nie dochodzę i myślę, że tutaj są ryby. Także podchodzę do niego i rzucamy. Starorzecze, rozlewisko zwał jak zwał. Ale super to wygląda. No i powiem wam szczerze, bardzo wierzę, że zaraz będę miał branie. Bardzo w to wierzę. Rzucę może w stronę rzeki. Okay. Ej, szedł za tym. Kurde, zakotłował się, skurczybyk. Aj. Dobra, kocioł nie zrobił się jakiś wielki, więc zapewne był to jakiś pistol. Ale był. Kurczę. No ale oczywiście nie da się wszystkiego przewidzieć. Ja nie wiedziałem, jak to tutaj będzie wyglądać. A wygląda szczerze dość fajnie. Jest! Ale uderzył. <laughs> Piękny rzut w moim wykonaniu. Nie powiem, że nie. No i jest. Ale ciężko będzie go tutaj chyba zwindować. O, ale poszedł w trzcinę. Fajny. A nie będę dalej po niego wchodził. Damy radę go sobie tutaj wziąć do siebie. Wow! No, PZW size pike. <laughs> Super. Taki 50-taczek. Wow, ale to cieszy, naprawdę. Cieszy, słuchajcie, cieszy naprawdę. Wow. Taki ziomek. W sumie nie chcę, żeby mi tutaj spadł gdzieś. A, on to sobie by wypłynął. Dobra, wiecie co? No zrobimy mu wodowanie po prostu. Szybsze.
Chociaż nie, dobra, on tu sobie wypłynie. Tu jest głęboko. Leć. Leć, małolacik. Dasz sobie radę. To jest miejscowa tak zwana bankowa, nie? Ja po prostu nie dopuszczam do informacji, że tutaj coś nie gwiźnie. Nie dopuszczam tego w ogóle do informacji. Więc jak mamy tutaj taki obszar do porzucania, wydaje mi się, że coś nam tutaj zaraz wyjdzie. Kwestia może kilku rzutów tutaj. No niestety, wróciłem do tego heringa, złowił drugą rybę. No i się rozleciał po prostu. Spada mi cały czas z tego haka. Więc ja już nie będę kombinował. Ja mam tutaj w kieszeni z telefonem, mam tego Great Fisha wrzucone. Hop, hop, hop. Szybka zamianka. No ale w sumie niezbyt żywotnie się zachowała akurat ta przynęta. No nie miała szczęścia. Bo dwie rybki, no to trochę mało w sumie. No ale dobra. Wrzucamy na GF-kę. No dobra, obrzucałem, jednak nic nie złowiłem. <laughs> A? Nie jestem pewien, czy nie mieliśmy brania. Szczerze mówiąc. Coś tam niewielkiego na ogonku mamy. Tak jest. Jest na ogonku dwa ząbki. Czyli pewnie jakiś tam mały parzydlaczek. Jest! Wow, lepszy chyba. Czy on zaparkował w czymś? Ja śmiem powiedzieć, że to jest mój ostatni rzut. Ale idzie trzcinami. Kurde. Nie, zaparkował w czymś na początku. No ale jest. <laughs> Kurczę, chciałem trzeciego dołowić. No i mamy. Jest. Słuchajcie, jest. O, wypluł GF-kę. <laughs> Skurczybyk. No zobaczcie. No ten to już 50 nie ma. Ale super, że wpadłeś, tylko oddawaj mi. Ogon oddawaj. Maciek, otwieraj. No. Dawaj, dawaj, dawaj. No co za gość. <laughs> Piękny, mazurski, tłusty pojk. Ale. No dobra. Super. No jest hat-trick, słuchajcie. Jest hat-trick. No słuchajcie, no jadę do domu z tak uśmiechniętą jabłką, że to jest szok. O, patrzcie, pijawę mi zostawił. No skurczybyk. No i słuchajcie, pięknie. W ostatnim rzucie trzeci szczupak, także kończymy z hat-trickiem dzisiaj. Świetnie. No powiem wam, że bawiłem się wyśmienicie, mimo tego, że ostatnimi czasy na Beliku łowię naprawdę pokaźne ryby, oddaję ostatnio. No to nie ma takiej opcji, że tutaj bawiłem się jakoś gorzej, mimo że te ryby nie przekroczyły 60 cm. To naprawdę uśmiech cały czas na twarzy. Jestem spełniony mega i zadowolony, jadę na chatę. Także No superancko, no to ma to coś w sobie, to łowienie. Naprawdę pochodzić po chaszczach czasami z wędką, nie muszą być wyniki, ale jak się złowi nawet jednego pajka, byłbym super zadowolony. Jako że złowiłem 3, no to to po prostu jest petarda. No, także dziękuję, mam nadzieję, że Wam również się podobało. No i do następnego, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.